Cześć, witajcie serdecznie. Postanowiłam nagrać dla Was filmik, ponieważ myślę, że wszyscy się też nudzicie w związku z kwarantanną, jaką znaczna część społeczeństwa jest objęta. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i jakoś się trzymacie w tych ciężkich czasach zarazy. I chciałam Wam pokazać trochę książek, a właściwie nie trochę, wszystkie książki, które kupiłam od początku tego roku, czyli przez te niecałe 3 miesiące. Moim postanowieniem na ten rok jest przede wszystkim przeczytanie większości książek, które gdzieś zalegają na moich półkach. Oczywiście ciężko jest mi <laughs> nie kupować żadnych książek, natomiast bardzo to ograniczam i myślę, że jak na ten moment dobrze mi to idzie, ponieważ od początku tego roku przybyło mi 9 książek. Pierwsza książka to jest, słuchajcie, książka, którą kupiłam sobie w styczniu w Alicante. Tú me acostumbraste, autorstwa Silvia Grijalba. To jest książka, którą kupiłam, tak jak mówię, w Alicante w innych czasach, w czasach, kiedy można było podróżować po świecie. Jest to jakaś tam historia Marty, która jest pisarką, poznaje, jak on ma na imię? Antonio? Alberto, przepraszam, Alberto, podąża za nim tutaj do Turcji, tu później jadą do Marbelli, jakieś tutaj takie sprawy pomiędzy nimi. Jak widzicie, zaczęłam ją czytać. Idzie mi nieźle, dobrze się ją czyta, natomiast nie będę tu się rozwodzić, bo myślę, że i tak większość z Was nigdy po tą książkę nie sięgnie, bo pewnie nie jest wydana w Polsce. Następne dwie książki to są książki, które otrzymałam od Oli w prezencie z okazji urodzin, także jeszcze raz bardzo Ci, Olu, dziękuję, jeśli oglądasz. Po pierwsze jest to Emigracja Malcolm XD. Bardzo mi się podobała ta książka, bo już ją przeczytałam. To jest historia taka właśnie o Polakach w Anglii, ale tak naprawdę właśnie o Malcolmie, który wraz ze swoim kumplem Stomilem postanawiają po maturze wyjechać do Anglii, żeby zarobić sobie na studia. Cała ta ich podróż pełna jest różnych wesołych perypetii, czasami trochę strasznych. Napisane jest takim językiem bardzo potocznym i też wiele jest tutaj jakichś przekleństw, także jeśli kogoś to razi, to nie polecam, ale osobiście ja się świetnie bawiłam i chętnie też przeczytam tą drugą część, która podobno nie jest aż tak dobra, no ale okej, spróbować mogę. I druga książka to były Taśmy rodzinne Macieja Marcisza. Tą książkę też już przeczytałam, też mi się bardzo podobała. Jest to historia Marcina Małysa, który ma 30 lat. Niedługo ma otrzymać od ojca bardzo sporą kwotę pieniędzy, bo tak było mu obiecane.
No i on się z tego powodu bardzo cieszy, bo niestety popadł w długi. Ma on 63 tysiące długów, właściwie żadnego pomysłu na siebie i na swoją przyszłość. Liczy na te pieniądze od ojca, natomiast otrzymuje od prawnika list, w którym ojciec stwierdza, że jednak te pieniądze nie będą mu podarowane, bo nie spełnił jakimś tam kryterium. W związku z tym Marcin Małys postanawia powrócić jakby na łono rodziny i spróbować pogodzić się z rodziną. Też właśnie tytułowe taśmy rodzinne, czyli jeden z jego projektów artystycznych było właśnie taką rzeczą, która tą rodzinę ze sobą skłóciła. Tak jak mówię, bardzo mi się podobało, także polecam. I teraz słuchajcie, mam dwie książki, już teraz do końca nie wiem, jak ja je kupowałam, ale dwie książki, które zamówiłam chyba z czytam.pl. Po pierwsze, jedna z takich premier, na które bardzo czekałam, to są Normalni ludzie Sally Rooney. Jak widzicie, tą książkę też już mam za sobą. Postaram Wam się w niedługiej przyszłości nagrać takie podsumowanie czytelnicze ostatnich miesięcy. To jest historia romansu pomiędzy Connellem i Marianne, młodymi ludźmi, którzy poznają się w liceum. Wtedy się w sobie trochę zakochują, trochę nie, ze sobą spotykają, ich losy tu trochę się łączą, trochę się rozwidlają, tak? Wiodą zupełnie inne życie. Niby studiują na jednym uniwersytecie, ale też nie do końca są przyjaciółmi i jakby ta książka opowiada o właśnie tych relacjach pomiędzy nimi. Więc to jest to. Kolejna książka, którą już znowu też przeczytałam, także naprawdę dobrze mi idzie też czytanie tego, co kupuję. Jest to Problem trzech ciał, cixin Liu. Jest to powieść science fiction, w której okazuje się, że naukowcy postanawiają popełniać samobójstwo i jest to taka dosyć spora fala na świecie. Nikt nie wie, o co tak naprawdę chodzi, co się z nimi dzieje. Nasz główny bohater, który tak naprawdę poznajemy go w pewnym momencie tej historii, jest to biolog, który także prowadzi pewne badania. Ktoś chce, żeby on te badania przerwał, a wszystko to jakby wiąże się z pewną grą komputerową, która nazywa się właśnie Three Body Problem, czyli problem trzech ciał. Bardzo fajna, bardzo mi się podobała i chętnie sięgnę po kolejne tomy. No i teraz mam jeszcze cztery książki, po które nie udało mi się sięgnąć jeszcze. Są w kolejce. Po pierwsze zbiór esejów Emilii Pine, O tym się nie mówi. Coś mi się tu nalepiło.
Emilie Pine otwarcie mówi o sprawach, o których kobiety rzekomo powinny milczeć. Świadomie i bezkompromisowo narusza tabu, rzuca wyzwanie przesądu o kobiecości. Jej bronią jest szczerość, z jaką opowiada o swoim życiu, o alkoholizmie ojca, dojrzewaniu, gwałcie, fizyczności, o pragnieniu posiadania dzieci i bezpłodności, przemocy wobec kobiet i przemocy wobec siebie. Widziałam dosyć sprzeczne opinie na temat tej książki, czy jest dobra, czy jest niedobra, natomiast jest to króciutka książka, także myślę, że też niedługo ją przeczytam. Następnie kupiłam sobie Vengeful Mściwi ve Schwab, bo była bardzo dobra jakaś promocja na tą książkę. To jest drugi tom po Vicious. Ja Vicious czytałam w zeszłym roku, ale jakoś tak jesienią, więc w ostatnim kwartale, myślę, z ubiegłego roku. Na Kindlu podobała mi się, jestem ciekawa tej książki i myślę, że to jest po prostu dobra lektura na temat, na teraz, żeby tak się oderwać od rzeczywistości i trochę odmóżdżyć, ale no powiem Wam, że taka kobyła to jest. Następnie jednak z najpiękniejszych książek, jakie, słuchajcie, widziałam. Jestem niesamowicie jej ciekawa. Bardzo się cieszę, że została wydana po polsku. To jest to taka okładka zintegrowana i co prawda ja tą książkę mam na Kindlu, ale jak ją tylko zobaczyłam w Empiku i zobaczyłam, jak ona jest wydana i zobaczyłam, że dodatkowo to są też ilustracje, a też była jakaś taka promocja na Empiku, że ta książka kosztowała chyba 30 zł, a cena okładkowa jest 55, że musiałam ją kupić. Nie do końca wiem, o co w niej chodzi, natomiast ta dziewczyna niezwykle mi tu przypomina Mulan <laughs> i tym mnie już właściwie sprzedała, albo właściwie kupiła. Wiem, że to jest jakaś historia fantastyczna, że jest to wojna, ale też część dzieje się w jakiejś szkole. Rin chce wydostać się z rynsztoka, w którym się wychowała, ma tylko dwie drogi. Pierwsza wiedzie przez łóżko starca, druga przez bramę Akademii Sinegradzkiej Elitarnej Szkoły Wojskowej. Także coś takiego, no, jest przepiękna, na pewno się też za nią niebawem zabiorę. I ostatnia książka, jedyna książka, jaką kupiłam sobie na poznańskich targach książki. Powiem Wam, że ogólnie super były targi, bo w Poznaniu do tej pory to były głównie targi literatury dziecięcej i ja byłam na nich właściwie pierwszy raz, kiedy one już tak się nie nazywały, ale one się odbywały 6 marca i powiem Wam, że już trochę się tak niepokoiłam, bo ta cała sytuacja z koronawirusem była dosyć już wtedy zaawansowana, także no trochę moje jakby entuzjazm osłabł, ale ogólnie na pewno w przyszłym roku też pójdę, jeśli będzie możliwość. I jest to słodziutki biografia cukru Dariusza Kortko i Judyty Wato. W ogóle czy ja Wam powiedziałam, jak się nazywa ta książka? To jest Wojna makowa Rebeki F. Kuang. Tak.
Okej. I Słodziutki biografia cukru. Jest to książka taka non-fiction właśnie o relacji ludzkości z cukrem. Jest pięknie ilustrowana. Wydaje mi się, że będzie bardzo, bardzo wiele ciekawych informacji. Ja powiem Wam tak, jak w zeszłym roku praktycznie przez cały rok nie jadłam słodyczy i już później mi ich nie brakowało. Tak teraz od pewnego czasu nie jestem w stanie się od nich oderwać, a teraz w tym czasie kwarantanny ja po prostu jem z nudów. I myślę, że muszę sobie zadawkować właśnie tą lekturę niebawem, żeby z tego mojego nałogu się wykaraskać. Także słuchajcie, to było te 9 książek, które Wam pokazałam, z czego 4 już mam za sobą. Zaraz je Wam może wszystkie podniosę. O, tak się one prezentują. I co? Dajcie znać, jak się macie, czy jakoś ta szaleństwo wirusowe do Was doszło, czy nie. Mam nadzieję, że spotkamy się już niebawem w kolejnym filmiku i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!